Zaskoczony jestem, kurwa, naprawdę.
A ten, i tak mówię, węgorz, nic, mówię, kurde, zaczep. Normalnie tak wziąłem, wiesz, żeby użyć żyłkę, żeby nie zerwać, nie? I za chwilę ten. I on poszedł, taki bobler poszedł, zamieliło się w ten. I on tylko no. I z wami poszedł.
Ty no dawaj, no.
No ma i tak, właśnie
Wtedy pamiętasz ten nasz, to jeszcze będzie do czerwca brał.
Ty, ułożę.
A ten teraz na sam koniec. Już zwijaliśmy się z Dawidem. Cześć, jeszcze węgorz przyjdzie.
Chcesz twarz na YouTubie? Czy nie?
Nie.
Nie? Nie pokazywać?
A co, chcesz na YouTube?